Obszar, na którym się znajdujemy, to pierwszy element systemu zaopatrzenia w wodę miasta Wrocławia. Jest różnorodny przyrodniczo i bardzo rozległy. Rozpoczyna się w Michałowie w województwie opolskim i obejmuje ponad 1000 hektarów terenów wodonośnych. To właśnie tutaj rozpoczyna się droga wody do Twojego kranu. Czy chciałbyś pracować w tak przyjemnym otoczeniu? Szukamy u Ciebie samodzielności i logicznego myślenia. W Twojej pracy najważniejsze będzie minimalizowanie sytuacji awaryjnych i monitorowanie podstawowych parametrów procesu ujmowania wody. Jeśli cenisz sobie pracę na świeżym powietrzu i różnorodność zadań, zapraszam do zespołu.